Cześć, tu Minia. Właśnie jesteście w najgorszym rozwijającym się kanałem w Polsce. Lord Kruszwil ma najlepiej rozwijający się kanał w Polsce. Ja mam odwrotnie, czyli sprzeczność. Jesteście teraz, jeśli to oglądacie ten filmik, jesteście w najgorszym rozwijającym się kanałem w Polsce. Jeśli chcecie się przyczynić do najgorszego rozwijającego się kanału w Polsce, zostawcie suba, czyli ten przycisk tam na dole, taki jest czerwony. Zróbcie, żeby nie był czerwony, czyli go kliknijcie w dzwoneczek. Zostawcie łapkę w górę. Skomentujcie, co myślicie o tym moim kanale, czy jest najgorszy, czy coś w tym stylu. Zajrzyjcie na mojego Instagrama, na mojego Facebooka. Cześć!